Na kożdo utropa, frasunek i bieda, na baby frechownŏ warzycha, na zmierzłych sōmsiadōw i fedry w szislōngu patefōn ujka Ericha. Sam larma niy bydzie, to żŏdyn klub disco, to niy sōm trōmby z Jerycha. Już fedra naciōngōm i ôrŏz ôżyje patefōn, patefōn, patefōn ujka Ericha. Jerōnie, pierōnie, kule bale, zaczynōmy. Ôto mŏcie sam ujka Ericha, nojważniyjszego fachmana ôd starych szlagrōw na Gōrnym Ślōnsku. Ujka, kery mŏ stary patefōn i kupa platōw, za co mu przajecie kożdy tydziyń bardzij. To jadymy. Pamiyntŏcie, bydzie 15 rokōw nazŏd, jak Amerykōny ôżywili tyn swōj park jurajski we Hollywoodzie. Wiela to larma było we cołkim świecie. We kinach bajtle chowali sie pod stołki, baby piszczały, chopy po kryjōmu pociōngali ze flaszki. Te Amerykōny skiż tych dinozaurōw musieli zbudować szpecjalne kōmputery. A u nŏs na Ślōnsku ftoś pōmyśloł, pokōmbinowoł i zbudowoł Park Jurajski ze betōnu. Kroj diŏbłōw, przeca to je warte jakij wielkij nagrody, Nobel abo i jeszcze co inkszego. Dinozaury ze betōnu. <laughs> Terŏzki niy musimy lŏtać fligrym do Ameryki, ino za dwa piōntka jadymy bankōm do parku. Ślōnskie Hollywood, <laughs> pierōnie.
Zanim Spielberg wpŏd na pomysł Parku Jurajskiego i na całym świecie w kinach z zachwytu zapieli, tu w dolinie, w samym środku Parku Chorzowskiego betonowe dinozaury my już dŏwno mieli. Stegozaury, brontozaury, welociraptory, srogie jak dwa elefanty, historyczne stwory. Lecz największą jest atrakcją Jurajskiej Doliny tyranozaur, w kerym halbka możesz wypić driny.
Szwigerfater, szwigermuter i bajtel w wozyku, kerymu już dzisiej w nocy poćwiary sie śniły. Stojōm z dala, bo bezpiecznij przeca na chodniku w razie, jakby te bestyje tak ôroz ôżyły. Stegozaury, brontozaury, welociraptory, sroge jak dwa elefanty, historyczne stwory. Lecz największōm jest atrakcjōm Jurajskij Doliny tyranozaur, w kerym halbka możesz wypić driny. Podziwiajōm Miymce, Szwedy, Szkoty oraz Chiny, żōłte, czŏrne, biołe rasy, a nawet czerwōne. Może niy tak dinozaury z Chorzowskij Doliny, ale betōn, ze kerego ône sōm zrobiōne. Stegozaury, brontozaury, welociraptory, sroge jak dwa elefanty, historyczne stwory. Lecz największōm jest atrakcjōm Jurajskij Doliny tyranozaur, w kerym halbka możesz wypić driny. Stegozaury, brontozaury, welociraptory, sroge jak dwa elefanty, historyczne stwory. Lecz największōm jest atrakcjōm Jurajskij Doliny tyranozaur, w kerym halbka możesz wypić driny.
A terŏzki bydzie blank poważnie. My tu mieli takich ludziōw, bez kerych Ślōnsk sie tracił. Na tyn przikłŏd szmaciŏrz. Stracił sie, a wrŏz z nim kōnsek Ślōnska. Abo kōminiŏrz we cylindrze. Straci sie, tyż braknie kōnsek ślōnskij kultury. Boga dziynki, durś a durś we kościele je ôrganista. Pytołech wŏs piyrwyj, fto je nojważniyjszy na farze. To prŏwda, nojważniyjszy je kościelny, ale zarŏz po tym stoi ôrganista, bez kerego niy bydzie chrztōw, kōmuniōw, ślubōw ani pogrzebōw. Znŏcie ta przyśpiywka? Ôrganisto, czy już tam nie wiezą trupa? Toć, farŏrzu, wiezą, bo mu widać goło. <laughs> Wybŏczcie, zapyndziłech sie. Jakby niy było, ôrganista to blank wielgŏ persona na farze. Inakszyj niy bydzie.
Na malutki farze kole Bujakowa farŏrza z problymu aż bolała gowa. Kościōł bōł drzewiany, stary i bogaty, ale ôrganista ôdlecioł w zaświaty. Szukoł farŏrz we wsi, a nawet we Stanach, czy ftoś by niy umioł zagrać na ôrganach. Rozesłoł ankiety, pytoł przi spowiedzi i bez lata niy mioł żŏdnyj ôdpowiedzi. Kościōł podupodoł, ludzie sie starali, bo tyż co niedziela se gardła zdzierali. Aż trefił sie muzyk, facet spod Czeladzi, co sie chwŏlił, że na wszyskim ôn zagrać poradzi. Nowy ôrganista, jak siŏd przi ôrganach, to zarŏzki z pyskym lecioł do plebana. Tyn musioł tłumaczyć godzina jak dziecku, czymu na registrach pisze po niymiecku. Potym przekōnywoł bidnego gorola, że w gotyku przeca tyż majōm a-mola. Zawziōn sie ôkropnie, cołkiym niy na żarty, ćwiczył 3 miesiōnce, taki bōł uparty. Prōbowoł trzech styli muzycznych i jazzu. Farŏrz aż zymbami zgrzytoł przi ôłtarzu. Parafianie ciyngiym cierpieli katusze. Ôrganista niy groł jednak, niy groł pod ich dusze. Taki sie tu morał przed nami ôdkrywo, że niy lubi Hanys, jak gorol przigrywo.
Pewnikiym wiycie, ô piwie to jŏ moga ôsprawiać na ôkrōngło. Dzisiej ze piwym niy ma żŏdnych subiekcyji. Siedzicie we birsztubie, szynkŏrz leje wōm do szklōnek piwo smakowite. Suchŏcie, jake to medale dostajōm polskie browary na piwnych festiwalach.
A jŏ pamiyntōm, bydzie 30 lŏt nazŏd, ftoś we Anglie doł polske piwo do laboratoryje. Na drugi dziyń prziszła ôstymplowanŏ kartka, podpisanŏ przez uczōnych laborantōw, a na nij stoło: „Tyn kōń mŏ chore nerki”. Kroj diŏbłōw. Stary Kubiniŏk ze Chebziŏ, kery jeszcze pamiyntoł piwo ôd Princa ze Pszczyny, niy bōł uczōnym laborantym. A jak we stanie wojynnym pociōngnōł tyskigo piwa, to tyż na to gŏdoł siki świyntyj Weroniki. A dzisiej medale, nagrody. I kożdymu smakuje. Byda blank szczęsny, jak jeszcze przińdzie cywilizacyjŏ na naszych piwiŏrzy.
Jŏ jest kulturysta, ale to jest dziwne, że mōm wyrobiōne ino mięśnie piwne. Bicepsy mōm z fula, piersiowe z pilznera, a na brzuchu gula samego portera. Po co chodzić na gimnastyczne sale? Po co z czoła kapać ci mŏ pot? Styknie ino piwo pić wytrwale, by rozwijać swōj słoneczny splot. Po co chodzić na gimnastyczne sale? Po co z czoła kapać ci mŏ pot? Styknie ino piwo pić wytrwale, by rozwijać swōj słoneczny splot. Jŏ jest kulturysta, takie mōm nawyki. Przi piwie se słuchōm bulgotu muzyki. Na co Callanetics, na co aerobik? Lepszego atlety piwo z ciebie zrobi. Po co chodzić na gimnastyczne sale? Po co z czoła kapać ci mŏ pot? Styknie ino piwo pić wytrwale, by rozwijać swōj słoneczny splot. Po co chodzić na gimnastyczne sale? Po co z czoła kapać ci mŏ pot? Styknie ino piwo pić wytrwale, by rozwijać swōj słoneczny splot.
Jŏ jest kulturysta, jak pociōngna z flachy, to wypijōm cało za jednym zamachym. I skiż tego ino jedna słabo strōna, jak za dużo wleja, to mie spiere żōna. Po co chodzić na gimnastyczne sale?
Po co chodzić?
Po co z czoła kapać ci mo pot?
Ci mo pot.
Styknie ino piwo pić wytrwale, by rozwijać swōj słōneczny splot. Po co chodzić na gimnastyczne sale?
Po co chodzić?
Po co z czoła kapać ci mo pot?
Ci mo pot.
Styknie ino piwo pić wytrwale, by rozwijać swōj słōneczny splot.
Tōż ciōngna za wasze zdrowie. A wy niy przepōmnijcie nojprzōd ô tym, co mōmy naszo internetzajta www.patefonujkaericha.pl, kaj kożdy może suchać naszych szlagrōw, pisać do nŏs i ôsprawiać na forum. A potym niy przepōmnijcie, co spotykōmy sie na drugi tydziyń, coby mie nikogo niy brakło. Bydźcie zdrowi.